Ja zawsze miałem awersję jakąś do wiercenia w płytce w ceramice. Tu musiałem wywiercić w takim no grubym, centymetrowym gresie, bo taki gres poszedł na, yy, na ścianę akurat w łazience i musiałem wywiercić na kotwy. Tu nie będzie widać. Na kotwy, żeby powiesić tą szafeczkę. Pojechałem do sklepu i mieli tylko otwornicę, ósemkę. Coś takiego. Nie reklama. Wolne obroty, bez wody, bez udaru. I szczerze powiedziawszy, ja jestem zadowolony, bo zajebiście się wierciło. Zaraz nagram w, w W C wieszanie szafki, to zobaczymy. I teraz o co chodzi? Wiertnica nie ma prowadzenia. Nie ma prowadzenia, więc ciężko zacząć. Wiercimy. Zwykła jakaś tam z Biedry, najtańsza wiertarka. Bez udaru, bez S D S-a, tylko na zwykłe wiertło, bo, bo futerko na S D S-a ma zawsze jakiś tam troszeczkę luz na boki yy, osiowy, więc, yy, więc, więc taki jest precyzyjniejsze. I o co chodzi, żeby zacząć? Trzeba zacząć pod kątem czterdziestu pięciu stopni w ten sposób i później ją sobie prostować, jak już sobie wybierze tutaj ten materiał z płytki. Lecimy. A i oczywiście tak, bez wody. Yy, bez wody i na niskich obrotach tam dwa, dwa osiemset bodajże czy coś. Wiertarka ma do trzy tysiące dwieście max obroty, ale jest skręcona tutaj na minimum, więc, więc nie wiem jakie obroty, ale, ale daje radę. Jest taki minus, że nie wiem, dzisiaj może już wyrobione, ale nie czyści się tutaj ten środeczek w otwornicy i, i dzisiaj nie mogę jakoś sobie właśnie z tym tego ogarnąć, bo, bo zalepia się tutaj ten środek. W tym gresie tak się nie zalepiał. W ceramice.
W ceramice bardziej i troszeczkę ucieka na boki, ale, ale jest dobrze. Dobra, i przeszło elegancko. Także po kolei wszystkie dziurki tak samo. Już mam dziurki, to później zwykłym S D S-em ósemką. Też bez udaru, bo, bo u mnie jest belit. Bez udaru miało być. Wolę, nie wiem, bezpieczniej wydaje mi się. Dobra, wyczyszczone. Próbujemy dalej. Tu zostaje w środku ten, ten środeczek otwornicy. O, to się nie czyści właśnie i, i blokuje później. To ze środeczka ten. To, to co otwornica wycina, to, to zostaje w środku i, i blokuje później, że tak powiem, otwór.
Nie do ruszenia, chłopie. Elegancko. No i wisi. Cztery ósemki to jest gruba przesada na taką szafeczkę głębokości dwudziestu centów. Ale przy dzieciach, które lubią się uwiesić na szafce, to nie zaszkodzi. Zawsze lepiej tak niż, niż za mało. Dobra, na razie. Coś takiego wyszło z tego. To na razie prowizorka. Zlew prowizorka, bo szafka wisi.